Salut panowie, witam.
Całuski, całuski.
Ale co pisałeś do tego? Ale pisałeś do tego Bystrego czy do kogo?
Pisałem do Bystrego. Nic nie odpisał.
I co nie nic nie pisał? To chuj w to, to dawaj, ej.
Boże, jaki metalowiec.
Słyszysz, bo, Boss, to dawaj, o, robimy swoją ekipę.
<laughs> No a jak?
Ja już chciałem zrobić swoją ekipę, ale już tak... Yy, przede wszystkim, ma, nie wiem czy taka jest, ale...
Patrz.
To dawaj ja, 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 jakąś nazwę, nie?
Nazwa musi być taka, jak ja powiem.
Patrz, daję... Daję do przodu i do tyłu i...
No to, no to zrób ty tą ekipę najlepiej i mnie zaproś.
Ja bym chciał na, ekipa o nazwie Niepoprawni Politycznie.
O, kurwa, aleś wymyślił.
No. Może być.
Hardkorowo.
Jak, jak dla mnie może być, nie mam nic przeciwko. Nie?
Ładujemy.
Ale wiesz, jak to się mówi, niepoprawni politycznie i hasło ekipy Biała Rasa.
Trochę dziwne dla mnie, dlaczego ktoś wywalił z ekipy, jak ja, ja robiłem dobrą robotę, nie?
O Boże.
No, bez sensu. Tak jakby...
Może jutro się tym zajmę, bo mam wolne, to wejdę i zrobię ekipę. Oczywiście zaproszę Matiego, Warszowa.
No ja zaraz wywalam te wszystkie ekipy, jakie tam mam, bo mnie to nie interesuje, ale...
Ale powiedzcie mi, po co ta ekipa w ogóle jest? Co to daje? Daje to coś? Nic to nie daje.
No to, że szybciej możesz zapraszać tych swoich ludzi, tak jak przedtem o... Y, teraz jesteśmy znajomych na przykład, ale byś chciał kogoś z ekipy zapraszać, wiesz.
Ponoć można przez ekipę jakieś wyzwania robić, ale poza tym to nic więcej.
A, ja tam... Co? Ale ja mam...
No tam R P więcej czterech ludzi na przykład z ekipy robi napad, nie, i go przejdzie do y, tam ginie, no coś jest tam.
Tak?
Mnie już raz ekipy wywaliło i powiedziałem koniec.
To z tego S F L? Ja tam od początku byłem jeszcze na, na Sączy trójce miałem i, i wszystko dobrze było, nie?
Tak. Ja też. Ale później mnie raz wyrzucił, dołączyłem znowu i znowu mnie wyrzucił.
A mnie właśnie nikt nie wyrzucał.
Miałem rangę w ekipie już ponad sto, mnie wyrzucił.
To ja też miałem wysoko.
No.
Dlatego mówię ci, trzeba swoją zrobić po prostu i wtedy będziesz wiedział, że nikt ci nie wyrzuci, bo ty będziesz miał kontrolę nad tym, kto będzie w niej, a kto nie będzie, nie? Może nie będziemy na liście, ale to nie o to chodzi, nie?
No ale bez sensu, no. Gracze wszyscy, każdy z nas się w miarę dobrze zachowuje, a tu kurwa będziecie wywalał. No jaki bezsens.
Hej, no mówię, jak tu potem nie pić, panowie, przez takie coś.
Jak ty, boss, umarłeś?
Nie wiem, chwila nieuwagi i bot dednął.
No ja tam nie wjadę.
Ja w aucie siedzę i nawet jeszcze nie umarłem, nie?
No bo... Tylko jest problem, bo z reguły ja tam wjeżdżałem do samej góry, a ja nie mogę gumy palić i nie skręcę te, tego samochodu. Wiesz? Także...
Aha.
<laughs> Cudownie dajesz. Dobra, może, może pójdziemy.
Ale to jest przesrane taki buglak, albo co to jest.
No...
Co ja mam iść tam na górę, tak? Co ja mam robić?
No ja też tam pójdę. Ja też tam idę. Tylko wystukajmy, ile, ile się da tutaj z, z dołu. Dobra, ja...
Boss tego wjechał.
Ja idę do góry. A potem sobie tu zejdziemy do tego samochodu i, i będzie... <clears throat> będzie fajnie.
Dobra, to leć tam, bossu, tak ja tu tego auta będę pakował.
No, spoko, ja tu ten... Ja tu to zhakuję. No, come on, come on. <clears throat>
No ale to jest właśnie dziwne, nie? To nie wiem, nie wiem co to może być, że właśnie ty nie możesz gumy palić, ja nie mogę z mieszkania wychodzić, no.
Coś, coś jest nie halo.
U mnie wszystko na przykład działa, nie? Tak na razie.
Albo pamiętasz, bo się, jak y, żeśmy robili ten skok, mówiłem wam, że nie mam tych, nie mam tych kółek. E, sk sk skok spadochronowy.
Tak.
No i kurwa
To po nogach, nie?
A. Gincie szmaty. Czarnuchy.
Tam z góry dobrze ktoś daje.
Dobra.
Stara szkoła.
Otwieram sejfa.
I, I ja już tym właśnie stwierdzeniem i powiedzeniem wyjaśniłem całe to zapytanie. I na razie, nie?
Kurwa.
Nic więcej nie będę w temacie mówił.
Kurwa. Jeszcze niech ten.
Słowiańska rasa nie może być czarna.
No to dokładnie, nie? Nie, nie, że to jest jakiś rasizm czy coś, tylko tak po prostu jest, nie?
Jeszcze niech... Jeszcze niech, niech zrobią tych, kurwa, czarnych krasnoludów.
No. No.
Dobra, ja wsiadam.
O, jakby zrobili, nie wiem, grę o, o jakimś tam, nie wiem, y, w Ameryce, że tam y, murzyni robili, nie?
Kurwa, nie mogę wsiadać. Tak.
I, i by dali białego, że biały robi z murzynami, no to jakby to wyglądało, nie?
No. Hm. No dokładnie.
Albo zrobiliby grę na Alasce, a gdzieś tam nie na Alasce, ale Antarktyda i co? I tam by mieli murzyny być?
No.
Nie no to wiesz, tak, tak jak teraz, nie? To mogliby być, ale no to załóżmy, że nie wiem, tak by to było gdzieś x, x, x lat do tyłu, no to na pewno by tam nie mógł być, nie?
No. No.
Chyba że jakiś wędrowiec tam zaszedł jakimś fuksem.
To.
<laughs> Zostawcie nas.
Może nie tam aż x, x, x lat do tyłu, wystarczy lata osiemdziesiąte czy siedemdziesiąte to już jest maks, to, to jeszcze nie było w Europie ani nigdzie aż tyle murzynów, może gdzie niegdzie jakieś.
Pieprzaj.
No, chociaż a na Alasce to wątpię.
Mieli parę tych miast większych.
Wątpię, że ci powiem, że w latach siedemdziesiątych na Alasce już byli murzyny, naprawdę. Ale niczego nie przesądzę.
No to nie wiem, weź sobie, weź sobie na, na YouTube wejdź i, i jakieś zdjęcia pooglądaj i zobacz, czy będą no, murzyni po prostu. <laughs>
Kurwa, skurwi. Biją, biją. Biją cię.
Zbierał się tam jak pojebanie.
No. Sweet Jesus.
Szkoda, że nic po polsku nie dodali. Wiem, że w G T A chyba cztery, tym, tym z Ruskiem coś grało. Coś tam by- było na jakiejś dzielnicy, jakaś baba szła, coś tam mówiła po polsku, chyba trzy słowa.
Ten? Poczekaj. No, no, no. Jak Dmitri. Dmitri Moskale. Jakoś tak.
No, no.
Dmitri.
W czwórce, nie?
Ja.
No.
No dobrze.
Gotowi?
No, bardzo bardzo.
O kurde.
Ej, więc ten, nagrywasz teraz czy nie?
Ja. Puściłem.
Hmm. Ej, Ron tu stoi.
Walnij go.
Ron!
Ron, zaczekaj.
No chciałbyś.
Ron, podwieziemy.
Ron!
Podwieziemy cię.
Wygląda, to jest Ron. To jest Ron!
Tak.
Ej! To jest ten przydupa Trevora. Ron! Nie poznajesz, ziomal!
Hm. Nie uciekaj. <laughs>
No, pamiętanie.
No faktycznie, Ron.
No, na pewno. Jak już chyba wcześniej.
Kurwa. Nie mogę. Nie wyjadę stąd, bo nie mogę.
A tu ktoś na lagu biega Ronem.
Czum, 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 coś tam.
Oj. Przepraszam pana.
Mhm. Ciekawe, kiedy zrobią taką grę, w której mm, będzie woda i woda będzie realistyczna, tak jak w życiu bywa.
No. Ten jak tam poszedł za nim. Woda. Kiedyś zrobię.
Bo na razie jeszcze żadnej ścigałki
Kierowca już dostał parę pniaków.
nie widziałem, żeby woda była tak super zrobiona. Nawet tutaj nie. Jak jest woda, to wiesz, no jedynie to, że auto się ślizga, ale nie ma czegoś takiego jak kałuża i...
<laughs> Co ty tak ładujesz tą furgonetkę? Przecież ona musi jechać później.
<laughs> Stój. Czekaj, bo kierowca...
Wiesz, o co mi chodzi? Wiecie, o co mi chodzi?
Oczywiście. <laughs> Chciałbyś, żeby woda była jak prawdziwa.
Tak, że jak jest mała kałuża, pff, że ci prysknie na bok, albo jak masz więcej wody, że tracisz kontrolę jazdy, wpadasz w tak zwany aquaplank.
No to idź sobie do łazienki.
No, to wiesz, może w jakichś takich grach.
To napisz do G T A, że ty chcesz mieć aquaplaning i już, nie?
No właśnie.
Ja nie widzę problemu.
Ginę!
Nie niemożliwe.
Ginąłem.
To się wytnie.
Zginąłeś, no to trudno, to teraz kto inny przejmie swoją rolę.
Bandziory.
Ha! Stój, stój, stój pod mostem, stój pod mostem.
Trzeba tych bandziorów czy...
Ja jestem driver, ja sobie poradzę.
Taxi driver.
Kto jest pod mostem?
Ja. Ale już wyjeżdżam, bo mi się tu nudzi.
Czy to ty już pod mostem mieszkasz?
No, ja tu pracuję. Ty łysy bandziorze. Łysy... Łysy czarnuch. Chodź tu.
Łysy czarno.
Pyk.
Łysy czarnoskóry, tak? <laughs>
Tak.
Bossie, ty jedziesz?
Może wariaty lecą w tym helikopterze. Chyba mi koło przebił. No raczej na pewno.
Damy radę. Trzy kilosy tylko ja mam. Ty masz już mniej, widzę.
Nie, jeszcze jest.
Ups. Przepraszam. Co ty? Co ty mi tu? Jak poszedł?
To da. Zniszczona furgonetka?
<laughs> Nie no.
Nie.
Kończymy, nie? Pomału. Znaczy ja, ja kończę.
Tak jest.
Nie wiem jak wy. To dzięka.
Jaki, jaka zniszczona? Gdzie zniszczona?
<laughs>